Wyrol Wrzosek, raz widzę, że nie zwyrol, raz widzę, że zwyrol, raz, że nie zwyrol, raz, że prawdziwe, raz, że fake. I ja już nie wiem, co jest prawdą, co jest fake'iem. Tak to jest namieszane.
No, generalnie rzecz biorąc, u Marcina Wrzoska pojawiło się oświadczenie. Jakby to już y, chyba każdy wie, że tam była jakaś taka wojna domowa, można powiedzieć. W każdym razie Polish Zombie napisał: przemoc fizyczna wobec ukochanych osób jest dla mnie czymś niepojętym. Takie zachowania są mi obce. Obecnie moja rodzina znajduje się w bardzo trudnej sytuacji. Rodzina zawsze była i jest dla mnie najważniejsza. Dla
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
troski o najbliższych, w tym malutką córeczkę, nie będę w sposób szczegółowy odnosił się publicznie do krążących w internecie pomówień.
Jajku, to jest taka...
Nie, nie będę, nie, nie będę również komentował problemów prywatnych i zdrowotnych moich bliskich. Dla dobra całej, yy, dla dobra całej trójki bardzo proszę o powstrzymanie się od komentarzy, które mogą niepotrzebnie eskalować emocje.
Wiesz, jaki Wrzosek ma właśnie plus teraz?
Mhm.
Że on przez normictwo i przez w sumie też normalnych ludzi jest w chuj lubiany. I to jest jego duży plus, bo wystarczy właśnie takie oświadczenie i jakby już ludzie, w większości przynajmniej, są neutralnie nastawieni albo z sympatią, że o, pewnie kobieta kłamie, jak to było, że kobieta kłamie.
Mhm.
Albo są nastawieni, że a, poczekajmy aż ten, e, poczekajmy aż się jeszcze wypowie bardziej, coś w tym stylu, bo pomyśl sobie, że takie coś by odwalił, albo przynajmniej byłaby taka nagonka na Amadeusza, na mnie, na kogoś jeszcze. To już jakby nawet dowody, wytłumaczenia by nie pomogły. To już by było, że trudno, ludzie by to olali, bo zawsze jest tak, że pierwsze słowo rzucone jest okej. Dlatego to ma ten Wrzosek właśnie tą przewagę, że on jest bardzo lubiany i nawet jeżeli to by zrobił, to i tak ludzie będą za nim. Jak powie, że ja tego czegoś nie zrobiłem, to jest pomówienie i będą czekać na rozprawę w sądzie. A moim zdaniem, kurwa, takie rzeczy, e, ja sam mówię o czymś, jak coś się dzieje, ale takie, no to powinno być właśnie załatwiane sądowo. Tak samo jak na przykład film na Polaka, co zapowiadałem, to jest zapowiadany, to jest y, wszystko, to jest w sądzie jest spracowane, bo osoba, która jest z nim powiązana, normalnie w prokuraturze ma jakby sprawę o podobne rzeczy, co Adrian.
Mhm.
Oni są ze sobą bardzo powiązani przez to, co robili, przez pewne e, roboty drogowe i nie tylko drogowe, więc to nie jest takie łatwe, jak się ludziom wydaje czasami, no. Ale o co chodzi z tym Wrzoskiem? Czy to w końcu jest jakby prawda, czy nieprawda?
No aktualnie... No,
Czy jeszcze czekamy na więcej statementów?
nie no, myślę, że w tym momencie sprawa pójdzie gdzieś tam, będzie rozwiązywana prawnie. Podejrzewam, że prawnik Marcina Wrzoska doradził mu, żeby nie wypowiadać się o tym, żeby nie dawać ewentualnie jakichś materiałów yy, szerszych, no bo później mogą być wykorzystane przeciwko niemu.
No tak.
Yy, no i sprawa się zakończy gdzieś tam właśnie w sądzie i dopiero później po, po ten, po, po samej wy...
Po, po, po rozprawie, jak już będzie, wiesz, to wszystko czyste, to będzie mógł wyjść z jakimś statementem, nie? No na razie gdzieś tam wiem również, bo nawet Wenek tutaj napisał u nas na czacie, że jest również wypowiedź yy, Wilczycy z Wall Street, czyli, czyli jego kobiety, byłej partnerki.
No. Wilczyca z Wall Street?
Eee, pytań, o tutaj jest właśnie. To jest była partnerka yy, Marcina Wrzoska. Hej, piszę, ponieważ przeraża mnie skala przekręcania i przeinaczania wydarzeń z naszego życia prywatnego. Marcin stał się żonobijcą, a ja psychopatką, która biegała udając dziką. Czytałam również, że to drama pod walkę. No tak, ze złamanym kręgosłupem to zawalczy już na Fame dwadzieścia. Ludzie domagają się igrzysk i są głodni sensacji, dlatego napiszę po raz kolejny i dosadny. Marcin mnie nie bił. Ale czy to nie jest przypadkiem tak, droga wilczyco z Wall Street, że w jakimś stopniu wrzucanie i tak dalej, no jakby ludzie domagają się igrzysk i są głodni sensacji, no bo duży był overspam tymi materiałami, nie?
No tak, a to nie jest tak, że ona najpierw powiedziała, że dała narrację, że on coś zrobił, a potem dała statement, że on nic nie zrobił.
Więc no jakby ona musiała być świadoma tego, że tak się to, że tak będzie, nie?
Ale kurwa, w sensie dziwne to jest dla mnie, że oddaje najpierw narrację, jakby on coś zrobił, a potem nagle, że nie.
Oczywiście z jednej strony, znaczy z jednej strony można powiedzieć, że można zrozumieć ją, że ona się czuje poszkodowana i chciała być silna, dlatego wrzuciła te materiały, nie? Z drugiej strony nie rozumiem teraz zdziwienia, że ludzie domagają się igrzysk i są głodni sensacji. Wiesz, o co chodzi? To jest jakby...
No sam wiem, bo ja czasem miałem taki problem, że...
Tak jakby teraz miała wyrzuty sumienia z jednej strony, że dlaczego jakby ona to zrobiła może, wiesz, o co chodzi.
Okej.
Można to interpretować w ogóle na sto różnych sposobów, nie? No ale...
No ja miałem na przykład taki też problem, że też za szybko coś, wiedziałem, że coś na kogoś jakby jest, za szybko coś palnąłem, właśnie w emocjach, że jest coś na niego, że się pojawi, a na przykład okazało się, że kanał Commentary, który to robił, to robił to dłużej.
Mhm.
O wiele, nie? A na przykład mm, mm, był kiedyś shot na TikToku, jak o hejterze, jak miałem konfrontację z hejterem, coś mówiłem właśnie o jakiejś tam sytuacji, która się stanie, no i się stanęła.
Pozwolę, pozwól jeszcze, że ten, nie? Że dokończę ten statement właśnie. U nas w domu działo się wiele złych rzeczy. Niestety Marcin bywa agresywny i ma problemy z panowaniem nad emocjami. Gardziłam patologią, a momentami miałam wrażenie, że sami zaczynamy się nią stawać. Ja zostałam zdiagnozowana na depresję, w nawiasie jestem również osobą skrajnie wysoko wrażliwą i niestety z profesją Marcina, w nawiasie przemoc, ciągłe konflikty, afery, tworzymy mieszankę wybuchową. Marcin niestety przenosił swoją pracę do domu. Nie zauważam, jak, nie zauważył, jak pobadam w coraz gorszy nastrój, jak chudnę w szalonym tempie, jak przestaję być sobą, jak straciłem zainteresowanie i pasję. Wszystko kręciło się wokół konferencji, gali M M A.
I tak dalej. Głośna muzyka, którą Marcin wręcz uwielbiam. Dla niego wulgarne środowisko stanow- stanowiło normalność, niestety dla mnie nie. W domu dochodziło do sprzeczek, awantur, szarpania, używania względem mnie wyzwisk i siły, ale daleko temu było do okładania mnie pięściami czy kopania. Wiem, że Marcin otrzymuje pogróżki, poszło to za daleko, dlatego również proszę o zaprzestanie poszukiwania sensacji. Aktualnie każdy z nas, z nas poszło w swoją stronę, nie mieszkamy razem. Nie możemy tworzyć związku, bo na ten moment jesteśmy dla siebie zagrożeniem. Oboje zaczynamy terapię na własne problemy i wierzymy, że jak emocje opadną, będziemy w stanie współpracować dla dobra naszej córeczki. No to z mojej strony gratuluję w takim razie im za to, że, że chcą zmienić się dla swojego dziecka po prostu. Jeżeli nie mogą być już razem i chcą rozpocząć terapię gdzieś tam indywidualną i Marcin, i właśnie Violetta, no to życzę im powodzenia po prostu i w tym <laughs> wydaje mi się, że można postawić kropkę w tym temacie, no bo nic więcej już tutaj raczej nie będzie.
No to jest spoko, to jest spoko. Tylko ten, a to nie jest tak, w sensie nie jest co oceniać też, że oni jakby nie weszli, kurwa, to oni po trzech miesiącach jakby znajomości nie mieli już jakby dziecka, w sensie, że nie zrobili tego dziecka?
E... Mhm.
Bo co, coś tak jakby, tak jakby coś usłyszałem, tylko nie wiem, czy to jest jakiś, widziałem jakiegoś screena, jakby ludzie mogli napisać, że to nie jest tak, że oni mieli trzy miesiące znajomości i wtedy jakby zaczęli ze sobą mieszkać, tam zaczęli mieć dziecko, czy coś w tym stylu.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jakby ludzie mogli napisać na czacie, czy coś takiego było, czy nie, czy bardzo mi się coś mogło pomylić, ale to też jest dość, może być istotne w tej sprawie, jakby na czacie mogli ludzie napisać. W sensie, że coś nie wiem, nie.
Okej.
Było.
Okay. Coś, coś mimo wszystko. No, w każdym razie, no, w... dlaczego istotne?
Tak, piszą. W sensie, kurczę, dlatego istotne, że właśnie to ludzie też, wiesz, tak, że było, piszą też niektórzy. No, patrz, to jest też istotne, bo ludzie, którzy znają się trzy miesiące, to tak naprawdę się nie znają jeszcze.
Okej.
Więc dlatego też różne takie kłótnie i jakieś różne rzeczy, nie, nie usprawiedliwiając, broń Boże, przemocy, ani nic takiego. Mówię o takich normalnych kłótniach też mogą się pojawiać, jeżeli chodzi o takie związki, więc to, to jest
Rozumiem. No, z jednej strony tak, ale z drugiej na przykład wydaje mi się, że jest mnóstwo też takich związków, które mimo krótkiej relacji, e, na przykład, wiesz, pojawiło się dziecko i, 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 i wiesz, i na przykład normalnie, no może tak, to prawda, nie?
no to, to nieodpowiedzialne. Potem dziecko cierpi, może przez to cierpieć, nie?
Jaki jest y, według